Miała być największą gwiazdą tej edycji. Ogromne pieniądze, milionowe zasięgi i medialny efekt gwarantowany. A jednak w ostatniej chwili powiedziała nie. Helena Englert odrzuciła propozycję udziału w Taniec z Gwiazdami. Oficjalnie kolizja terminów z teatrem. Ale prawdziwy powód sięga głośnego skandalu sprzed lat. Helena gra w Hamlecie w Teatrze Narodowym. Spektakle są w niedzielę, dokładnie wtedy, gdy emitowany jest program Polsatu. Bilety wyprzedane, przedstawień nie da się przełożyć. I tu pojawia się kluczowy problem, dyrektorem Teatru Narodowego jest jej ojciec, Jan Englert. Wszyscy pamiętają rok dwa tysiące jedenasty i aferę z Grażyna Szapołowska. Aktorka nie przyszła na spektakl, bo wybrała telewizyjne show. Englert zwolnił ją dyscyplinarnie, broniąc zasady, że teatr jest świętością. Gdyby dziś jego córka zrobiła to samo, wybuchłby skandal o hipokryzję i nepotyzm. Helena doskonale o tym wiedziała. Dlatego wybrała scenę zamiast parkietu. Sama mówi wprost, ja tam kiedyś pójdę. Ale nie teraz. Teatr wygrał z show biznesem. I to jest decyzja, która w tej rodzinie mówi wszystko.